Tobie śpiewa żywioł wszelki, bądź pochwalon, Boże wielki, a człowiek, który bez miary obsypany Twymi dary, coś go stworzył i ocalił, a czemuż by Cię nie chwalił? Coś go stworzył i ocalił, a czemuż by Cię nie chwalił? W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami.
Przyszliśmy do naszej świątyni, aby celebrować najświętszą tajemnicę naszej wiary, ofiarę Chrystusa. Za chwilę wsłuchamy się w Boga mówiącego do nas przez swoje słowo, które jest żywe i skuteczne. Będziemy świadkami przemiany chleba i wina w ciało i krew Pana Jezusa. Zostaniemy zanurzeni w Jego miłości, abyśmy mogli zaczerpnąć z Bożych tajemnic i stawać się podobnymi do dawcy życia wiecznego. Powierzajmy Panu nasze troski i problemy. On chce umacniać nas swoją miłością. Prośmy Go dziś o dar nadziei. Sprawując tę Eucharystię Bożemu Miłosierdziu, będziemy polecać zmarłych. Ksiądz proboszcz będzie polecał Henryka Sroka w trzecią rocznicę śmierci. Tę mszę świętą zamówiła żona z dziećmi. Ja w kolejnej mszy świętej gregoriańskiej będę polecał Joannę Momot. Aby ta nasza modlitwa była owocna, miła Panu Bogu, przeprośmy Go za nasze grzechy i prośmy o Jego miłosierdzie. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych, i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Módlmy się. Boże, Twoja opatrzność nigdy się nie myli w swoich zrządzeniach. Pokornie Cię błagamy, abyś oddalił od nas wszystko, co nam szkodzi i udzielił wszystkiego, co służy naszemu dobru. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Czytanie z Księgi Tobiasza. Ja, Tobiasz, zasmuciłem się, wzdychałem i płakałem i zacząłem wśród westchnień tak się modlić. Sprawiedliwy jesteś, Panie, i wszystkie dzieła Twoje są sprawiedliwe. Wszystkie Twoje drogi są miłosierdziem i prawdą. Ty sądzisz świat, a teraz, o Panie, wspomnij na mnie. Wejrzyj, nie karz mnie za grzechy moje, ani za zapomnienie moje i moich przodków, którymi zgrzeszyliśmy wobec Ciebie. Nie słuchaliśmy Twoich przykazań, a Ty wydałeś na nas łup, niewolę i śmierć, na pośmiewisko i na szyderstwa i na wzgardę u wszystkich narodów, wśród których nas rozproszyłeś. Teraz więc liczne Twoje wyroki są prawdziwe, wykonane na mnie za moje grzechy, ponieważ nie wypełnialiśmy Twoich przykazań, ani nie chodziliśmy w prawdzie przed Tobą. Teraz więc uczyń ze mną według Twojego upodobania, pozwól duchowi mojemu opuścić mnie. Chcę odejść z powierzchni ziemi i stać się znowu ziemią, ponieważ śmierć jest lepsza dla mnie niż życie. Albowiem słuchać muszę wyrzutów niesłusznych i ogarnia mnie wielka boleść. Panie, rozkaż, niech będę uwolniony od tej niedoli. Pozwól mi udać się na miejsce wiecznego pobytu. Nie odwracaj Twego oblicza ode mnie, Panie, ponieważ dla mnie lepiej jest umrzeć, aniżeli przyglądać się wielkiej niedoli mojego życia i słuchać szyderstw. Tego dnia Sara, córka Raguela z Ekbatany w Medii, również usłyszała słowa obelgi od jednej ze służących swojego ojca, że była ona wydana za 7 mężów, których zabił zły duch, Asmodeusz, zanim byli razem z nią, jak to jest przeznaczone żonom. Służąca mówiła do niej: to ty zabijasz swoich mężów, oto już za 7 byłaś wydana i od żadnego nie otrzymałaś imienia. Dlaczego nas dręczysz z powodu twych mężów? Dlatego, że pomarli. Odejdź zatem z nimi, abyśmy już nigdy nie zobaczyli twego syna ani córki. Tego dnia była ona bardzo zmartwiona i zaczęła płakać. Poszła do górnej izby swojego ojca, chcąc się powiesić, jednak zaraz opamiętała się i rzekła: niechaj nie szydzą z mego ojca, mówiąc do niego: miałeś jedną umiłowaną córkę i ona z powodu nieszczęścia powiesiła. Nie mogę w smutku doprowadzać do otchłani starości ojca mego. Lepiej dla mnie będzie nie wieszać się, lecz błagać Pana o śmierć, abym nie wysłuchiwała więcej obelg w moim życiu. I wówczas wyciągnąwszy ramiona, ku oknu modliła się. I tej godziny modlitwa obojga została wysłuchana wobec majestatu Boga i został posłany Rafał, aby uleczyć obydwoje. Oto Słowo Boże.
Do Ciebie, Panie, wznoszę moją duszę. Do Ciebie, Panie, wznoszę moją duszę. Tobie ufam, Boże, niech nigdy nie doznam zawodu. Niech moi wrogowie nie triumfują nade mną. Nikt bowiem, kto Ci zawierzył, nie będzie zawstydzony. Wstyd spotka wszystkich, którzy łamią wiarę, idąc za marnością. Do Ciebie, Panie, wznoszę moją.
Daj mi poznać drogi Twoje, Panie, naucz mnie chodzić Twoimi ścieżkami. Prowadź mnie w prawdzie według swych pouczeń, Boże i Zbawco, w Tobie mam nadzieję. Do Ciebie, Panie, wznoszę. Wspomnij na swoje miłosierdzie, Panie, na swoją miłość, która trwa od wieków. Tylko o mnie pamiętaj w swoim miłosierdziu, ze względu na dobroć Twą, Panie. Do Ciebie, Panie, wznoszę. Dobry jest Pan i łaskawy, dlatego wskazuje drogę grzesznikom. Pomaga pokornym czynić dobrze, uczy ubogich dróg swoich. Do Ciebie. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja. Ja jestem zmartwychwstaniem i życiem, kto wierzy we mnie, nie umrze na wieki. Alleluja, alleluja. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Przyszli do Jezusa saduceusze, którzy twierdzą, że nie ma zmartwychwstania, i pytali go w ten sposób: Nauczycielu, Mojżesz tak nam napisał, jeśli umrze czyjś brat i pozostawi żonę, a nie zostawi dziecka, niech brat jego pojmie ją za żonę i wzbudzi potomstwo swemu bratu. Otóż było siedmiu braci. Pierwszy pojął żonę, a umierając nie zostawił potomstwa, drugi ją pojął za żonę i też zmarł bez potomstwa, tak samo trzeci. I siedmiu nie zostawiło potomstwa. W końcu po wszystkich umarła także kobieta. Przy zmartwychwstaniu więc, gdy powstaną, którego z nich będzie żoną, bo siedmiu miało ją za żonę. Jezus im rzekł: czy nie dlatego jesteście w błędzie, że nie rozumiecie Pisma ani mocy Bożej? Gdy bowiem powstaną z martwych, nie będą się ani żenić, ani za mąż wychodzić, ale będą jak aniołowie w niebie. Co zaś tyczy umarłych, że zmartwychwstaną, to czy nie czytaliście w księdze Mojżesza, tam gdzie mowa o krzewie, jak Bóg powiedział do niego: ja jestem Bóg Abrahama, Bóg Izaaka, Bóg Jakuba. Nie jest on Bogiem umarłych, lecz żywych. Jesteście więc w wielkim błędzie. Oto słowo Pańskie. W pełni ufności przedstawmy nasze prośby Ojcu, który nie jest Bogiem umarłych, lecz żywych. Módlmy się za papieża, biskupów, by mimo zmieniających się ideologii stali na straży godności małżeństwa i rodziny. Ciebie prosimy. Módlmy się za małżonków, aby siłę do wspólnego życia czerpali z modlitwy i sakramentów świętych. Ciebie prosimy.
Módlmy się za przeciwstawiających się małżeństwu opartemu na prawie naturalnym i Bożym, by dane im było zrozumienie Bożego zamysłu dotyczącego człowieka. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za młodych, zwłaszcza za narzeczonych, aby każde ich spotkanie było umocnieniem przyjaźni i prawdziwej wzajemnej miłości. Ciebie prosimy. Módlmy się za zmarłych małżonków o radość wieczną dla wdów i wdowców, o żywą wiarę i życzliwość ze strony najbliższych. Ciebie prosimy. Módlmy się za zmarłych, których Bogu teraz polecamy, za Henryka, za Joannę, zmarłych z naszych rodzin, aby i oni cieszyli się chwałą zbawionych w niebie. Ciebie prosimy. Módlmy się za nasze rodziny, by wspierane opieką świętych aniołów były dla świata znakiem wzajemnej miłości. Ciebie prosimy. Wszechmogący Boże, Ty pokornych uczysz dróg swoich i wysłuchujesz swoich dzieci. Wierzymy, że nie zostawisz nas samych i przyjdziesz nam z pomocą przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen. Cóż Ci, Jezu, damy?
Za Twe strumienie serca Ci składamy.
Pokorne dziękczynienie.
Panie nasz, króluj nam, Boże nasz, króluj nam, poprzez wieczny czas.
Panie nasz,
Króluj Jezu nam, Panie nasz, króluj nam, Boże nasz, króluj nam,
poprzez wieczny czas, króluj Jezu nam. Módlcie się, aby naszą i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący,
Niech przyjmie ofiarę na cześć i chwałę swojego imienia,
a także na pożytek nasz całego Kościoła Świętego. Boże, ufając Twojej ojcowskiej dobroci, przychodzimy z darami do świętych ołtarzy. Niech ofiara eucharystyczna, którą składamy, oczyści nas z grzechów przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
W górę serca.
Wznosimy
Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Godne to i sprawiedliwe. Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, aby Ciebie, Boże, chwaliły niebo i ziemia. Chociaż nie potrzebujesz naszego uwielbienia, pobudzasz nas jednak swoją łaską, abyśmy Tobie składali dziękczynienie. Nasze hymny pochwalne niczego Tobie nie dodają, ale się przyczyniają do naszego zbawienia przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. Dlatego zjednoczeni z chórami aniołów wysławiamy Ciebie z radością wołając: Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie, Hosanna na wysokości. Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu. Wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia w chwale. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia I dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich przyjmujących ciało i krew Chrystusa.
Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości razem z naszym papieżem Franciszkiem, naszym biskupem Janem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, o Joannie, o Henryku i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi, daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogurodzicą, Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem, świętymi apostołami, wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa.
Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Amen. Pouczeni przez Zbawiciela i posłuszni Jego słowom, ośmielamy się mówić: Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem, wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Bo Twoje jest królestwo i potęga i chwała na wieki. Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostołom: pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełniaj go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój Pański niech zawsze będzie z wami.
I z duchem Twoim.
Przekażcie sobie znak pokoju. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, Zmiłuj się nad nami, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, obdarz nas. Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. Wielbię Ciebie w każdym momencie, o żywy chlebie nasz, w tym sakramencie. Nasz, w tym sakramencie. Wielbię Ciebie w każdym momencie, o żywy chlebie nasz, w tym sakramencie. O żywy chlebie nasz, w tym sakramencie. Wielbię Ciebie w każdym momencie, o żywy chlebie nasz, w tym sakramencie. O żywy Módlmy się. Boże, Ty nas posilasz ciałem i krwią Twojego Syna. Kieruj nami przez Twojego Ducha, abyśmy świadczyli o Tobie nie tylko słowem, lecz także czynami i zasłużyli na wejście do Królestwa Niebieskiego. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
W piątek o godzinie 12 będzie pogrzeb świętej pamięci Marka Kolusa z Kolonii. Świętej pamięci Marka, również Henryka, Joannę. Polećmy Bożemu Miłosierdziu. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
Wiekuista niechaj im świeci.
Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.